Wygląda na to, kochani, dzień dobry, że jestem live. I dzisiaj to jest takie troszeczkę powitalne spotkanie <clears throat> przedstawiające i zapowiadające to, co będziemy robili przez prawie najbliższy miesiąc o 7 rano tutaj. Natomiast to jest dla mnie jakieś totalne przeżycie, ponieważ po raz pierwszy nadaję w 3 miejsca jednocześnie. Komentarze, a nie, to ja. Jejku, ten komentarz nie powinien się pojawić. Dobrze, to już wiadomo. Delete comment, proszę bardzo, nie chcę tego komentarza. Okej. <laughs> Słuchajcie, więc witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj to będzie króciutkie, króciutkie spotkanie. Zapowiedź, tak jak powiedziałam, i próba techniczna. Zapraszam Was na cykl spotkań porannych pod tytułem Energia Miłości do Siebie. Temat brzmi bardzo poważnie, ale jest to też taki bardzo podstawowy temat, prawda? Więc tak, najpierw kilka takich kwestii logistycznych, ponieważ tak jak powiedziałam, dzisiaj to jest spotkanie takie próbne i techniczne. Zaraz Wam powiem, gdzie nadaję, gdzie jestem i w ogóle ogarniam to. Więc tak, po pierwsze, spotykamy się od wtorku do piątku. Zobaczę, co będzie z poniedziałkiem. Codziennie rano o godzinie 7 na jakieś, myślę, maksymalnie 20 minut. I teraz tak, w tym momencie nadaję na 3 kanałach, to znaczy się na moim profilu profesjonalnym, biznesowym na Facebooku Iwona Grochowska Akademia Zmiany, na grupie zamkniętej na Facebooku Booster Wewnętrznej Mocy i jeżeli to idzie, to na YouTubie, co jest dla mnie totalną, totalną nowością. I jeżeli jest ktoś z YouTube'a, to bardzo serdecznie witam. Ewa, niezmiernie miło Cię widzieć, super. <clears throat> Więc teraz tak, od dzisiaj do 4 listopada będziemy mieli tutaj te spotkania. Jeżeli macie ochotę dołączyć, ja za chwileczkę powiem, o czym będzie, żeby było jasne. I może zacznijmy od tego, że w tym cyklu, ponieważ ja już robiłam takie cykle poranne, to były transformacyjne poranki przy kawie, to było 90 dni miłości do siebie, teraz nazwałam to energią miłości do siebie. I cóż to takiego będzie? Więc w tym kolejnym cyklu chciałabym Ci pokazać, że warto siebie kochać miłością bezwarunkową.
Tak, tak, warto, warto. Bardzo często o tym zapominamy. Natomiast przez tych ileś tam naście spotkań porannych będziemy o tym rozmawiali. Dlaczego warto siebie kochać miłością bezwarunkową? Dlatego, że źródło naszego szczęścia leży tutaj, tu w nas, w środku, nigdzie indziej. I milion razy w swoim życiu się o tym przekonałam, przekonali się o tym moi klienci i jestem też również pewna, że Tobie też się przytrafiło zdać sobie sprawę kiedyś pewnego dnia, że wow, to jednak nie chodzi o to, żeby szukać czegoś na zewnątrz, tylko chodzi o to, żeby spojrzeć do siebie, do środka, ponieważ to, co w środku, to i na zewnątrz, jest takie znane powiedzenie. Więc to źródło naszego szczęścia, źródło, powiedziałabym, naszego nawet takiego życiowego sukcesu. I nie bójmy się tego wielkiego słowa sukces. Po prostu sukcesem może być wszystko tak naprawdę. Może być super rodzina, może być Jola, cześć, dzień dobry. Więc źródło tego wszystkiego leży w nas. I ono jest nieskończone. I ja o tym będę mówiła przez najbliższy prawie miesiąc. <clears throat> I dlatego warto kochać siebie bezwarunkowo. I dlatego chcę się tym zająć, ponieważ to była pewna droga moja wewnętrzna, która doprowadziła mnie do tego momentu, do tej przestrzeni we mnie, kiedy rzeczywiście mogę powiedzieć, że kocham siebie bezwarunkowo. Zdarza mi się czasami o tym zapominać i każdemu z nas zdarza się o tym zapominać i wtedy szukamy jakichś zewnętrznych czynników, które wpłyną, że my się lepiej poczujemy. Natomiast zawsze, bezwzględnie zawsze sprawdza się ta zasada, że powinniśmy szukać tutaj w nas. I chciałam Wam pokazać w tym cyklu Energia Miłości do Siebie tą drogę, którą możecie wybrać. Widzę, że tutaj się pojawiacie. Jola jedna, Jola druga, bardzo się cieszę. Cześć dziewczyny. Teraz tak, dla kogo jest ten cykl? Jeszcze raz przypominam, codziennie rano, od wtorku, może i od poniedziałku do piątku, 7 rano spotykamy się tutaj, gdzie jesteś, nie wiem gdzie jesteś. A właśnie, napiszcie mi, bo jestem bardzo ciekawa, napiszcie mi skąd oglądacie, bo jest kilka osób. Napiszcie mi w komentarzach, czy jesteście na Facebooku, czy jesteście na YouTubie, ponieważ ja pierwszy raz w życiu nadaję jednocześnie w tych trzech, na razie dwóch kanałach.
Więc tak, dla kogo jest ten cykl spotkań porannych? Więc tak, jeżeli już siebie kochasz bezwarunkowo, to może być dla ciebie po prostu przypomnienie. Ja będę mówiła o różnych rzeczach, o bardzo różnych rzeczach, z różnych punktów widzenia. Będę mówiła troszeczkę o narzędziach, które jakby pomagają nam po prostu kochać siebie. To tak brzmi groźnie narzędzia, ale o pewnych sposobach, o których też warto pamiętać, że kiedy zapominamy o tym, że warto siebie kochać. Więc jeżeli już czujesz tą miłość bezwarunkową, to może być dla ciebie po prostu przypomnienie i może miły początek dnia. Jeżeli jesteś w procesie zauważania tego, że zauważania siebie tak naprawdę w swojej miłości do siebie, to tym bardziej ten cykl i te poranne spotkania mogą być dla ciebie taką twoją codziennością, takim maleńkim elementem porannym. Natomiast jeżeli czujesz czasami, że może by się przydało jednak trochę bardziej zadbać o siebie, trochę bardziej siebie ukochać, trochę bardziej sobie zaufać, trochę bardziej zobaczyć swoją wartość, to wtedy bezwzględnie ten cykl spotkań porannych jest dla ciebie. Patrzę, gdzie mnie oglądacie. Facebook, YouTube, Facebook, Facebook, Facebook. Okej, ale jest ktoś z YouTube'a w ogóle, genialnie, super. Jestem ciekawa, czy to się w ogóle nagra. Więc kochani, jeżeli widzimy się po raz pierwszy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w tej przestrzeni mojej. Witam Was bardzo serdecznie na właśnie porannych spotkaniach Energia Miłości do Siebie. I oczywiście zapraszam Cię do tego, żebyś się czuła tutaj jak u siebie w domu, żebyś komentowała to, co się tutaj wydarza. Zapraszam oczywiście na te kolejne spotkania. Natomiast dwa słowa, ten pierwszy raz, takie kilka zdań, czekajcie, bo ja się tutaj muszę odnaleźć, okej. Kilka zdań na mój temat. <clears throat> Nazywam się Iwona Grochowska, niektórzy już mnie znają, widzę, że tutaj są takie osoby, które mnie znają. Nazywam się Iwona Grochowska i jestem certyfikowanym Life i Business Energy Coachem. Ja to tak czasami tłumaczę na polski, trener rozwoju osobistego i zawodowego. I czym ja się zajmuję i w czym ja się specjalizuję?
Kiedyś pojawiło mi się takie, jakby w wyniku pracy z moimi klientkami, tak naprawdę takie jedno zdanie, które by określiło to, co ja robię. Pomagam zobaczyć to, co jest niewidoczne. <laughs> Pomagam zobaczyć w Was to, co jest niewidoczne, to, co możliwe, że tego nie widzicie. Jakby jak widzicie, to nikt nie musi Wam tego pokazywać. I pomagam głównie kobietom, bo głównie pracuję z kobietami, w ich procesach zmiany wewnętrznej i zewnętrznej, czyli w tej przestrzeni rozwoju takiego osobistego, ale również w przestrzeni rozwoju tego zewnętrznego, czyli zmian życiowych, czy to dotyczy zmian życiowych takich osobistych, czy zmian życiowych zawodowych. I tym się zajmuję i się w tym specjalizuję jako właśnie life coach. I w przypadku tutaj tego cyklu chciałabym Was troszeczkę doprowadzić bardziej do takiego miejsca w Was, do takiego miejsca wewnętrznego zaufania do siebie, do miejsca przede wszystkim takiej wewnętrznej wolności, ponieważ dla mnie osobiście wolność wewnętrzna i w ogóle w każdym możliwym wydaniu jest jedną z moich największych wartości, więc to jest to coś, co mnie pcha po prostu do przodu, wolność. Chciałam Was doprowadzić do takiej świadomości, że każda z nas ma w sobie źródło niezmiernej, nieograniczonej mądrości. I nie mówię tutaj o takiej mądrości od wiedzy na temat świata. To można mieć, można nie mieć, można się nauczyć, można przeczytać 10 książek. Natomiast mówię o takiej wewnętrznej, życiowej mądrości, która korzysta również z naszej kobiecej intuicji na przykład. I oczywiście w tym wszystkim chciałam Wam pokazać i Was doprowadzić kroczek może dalej w głąb siebie, do tego pięknego miejsca, w którym jest poczucie wartości, w którym jest pewność siebie i w którym jest właśnie bezwarunkowa miłość do siebie. To jest to, czym się będziemy zajmowały przez najbliższy czas, przypominam, do 4 listopada umówmy się, od poniedziałku do piątku o 7 rano, tutaj w tych miejscach, na których teraz jesteście. Więc zapraszam Was bardzo serdecznie jutro o godzinie 7. Tak jak mówiłam wcześniej, to dzisiejsze spotkanie jest takim spotkaniem zapowiadającym i moją próbą techniczną.
Natomiast jutro zaczniemy już tak z takim poważniejszym tematem, ponieważ jutro, po pierwsze, chciałabym jutro Wam, zacznę jutro, może nie zacznę, ale opowiedzieć Wam jutro historię o tym, jak ktoś mi bliski kiedyś zarzucił mi, i to dosyć mocno, i to było dla mnie ogromne zdziwienie, zarzucił mi, że jestem egoistką, ponieważ siebie kocham. I jutro o tym porozmawiamy. Porozmawiamy o tym, jak to jest z tym przekonaniem u wielu ludzi tak naprawdę, u wielu ludzi, z tym przekonaniem, że miłość do siebie jest egoistyczna. Ciekawa jestem, te osoby, które tutaj są, czy spotkałaś się z taką opinią, że miłość do siebie jest egoistyczna? A w ogóle co ty myślisz na ten temat? Jeżeli macie jeszcze sekundkę czasu i możecie napisać jedno zdanie, które wam przychodzi do głowy teraz w tym momencie, a propos właśnie takiego przekonania, miłość do siebie jest egoistyczna, to napiszcie. Czy jest egoistyczna, czy nie jest egoistyczna, czy spotkałaś się z takim określeniem, czy zarzucono ci kiedyś, że jesteś egoistką, ponieważ siebie kochasz i co ty sobie myślisz na ten temat? Więc jeżeli macie ochotę, to podzielcie się jednym zdaniem dosłownie na ten temat. Co się Wam pojawia, kiedy słyszycie miłość do siebie jest egoistyczna i jutro o tym porozmawiamy. A naszych spotkań trochę będzie tak naprawdę do tego 4 listopada, więc też jestem zawsze bardzo ciekawa, jakie tematy Was interesują, więc jeżeli jest coś, co Ci jak słyszysz miłość do siebie, jest w ogóle miłość do siebie, bezwarunkowa miłość do siebie, to również jakie tematy by Cię ciekawiły, to wtedy będę o nich mówiła. Jola, jak mówię ludziom o miłości do siebie, to mówią, że kompletnie nie rozumieją, o co mi chodzi. <laughs> Tak. Tak. Dobrze, słuchajcie, nie będę, dokładnie tak jest, dlatego że, dobrze, to powiem jedną rzecz w odniesieniu do tego, co Jola napisałaś. Miłość i w ogóle miłość do siebie jest taką jedną z najwyższych, powiedziałabym, wibracji energetycznych. I nie mówię tutaj o żadnym czary-mary, tylko mówię o takiej, cześć Regina, tylko mówię o takiej wewnętrznej rzeczywiście naszej wibracji, tak? Jeżeli, wyobraźcie to sobie w ten sposób, jeżeli czujemy się dobrze, jesteśmy radośni, jest wszystko super, jest wszystko ekstra, to wtedy aż cali tak wibrujemy wewnętrznie, dlatego mówimy o takich, można powiedzieć, o takich wysokich częstotliwościach wibracji. Jeżeli jesteśmy smutni, załamani, jest nam niedobrze, czujemy się beznadziejnie, to wtedy wszystko nas ciągnie w dół i dlatego mówimy o niskich wibracjach. Więc to nie jest żadne czary-mary, żadna magia. Ja jestem daleka od takich magicznych historii. Natomiast Kiedy mówimy o miłości do siebie i w ogóle o miłości, to są właśnie te wyższe sfery, te wyższe poziomy naszych wewnętrznych wibracji, naszej energii. Ja też o naszej energii będę na pewno mówiła w tym cyklu. I teraz, dlaczego ludzie nie rozumieją, o co nam chodzi? Ponieważ w momencie, kiedy my już wpadliśmy kiedyś na ten genialny pomysł, że coś w tym jest, że jak ja siebie kocham, to jakoś wszystko dookoła lepiej funkcjonuje. <laughs> Nie wiem, czy Jola to zauważyłaś, że jak czujemy rzeczywiście do siebie taką bezwarunkową miłość i jesteśmy w tym, i jest w ogóle super, to wtedy jakoś wszystko się samo w życiu dużo lepiej w ogóle wydarza, tak? <clears throat> I kiedy my jesteśmy na tych wysokich wibracjach i ponieważ to są wysokie wibracje, to ci ludzie, którzy nie dotknęli, nie doświadczyli jeszcze tych wibracji, tylko siedzą w tych właśnie takich niskich, jestem beznadziejna, do niczego się nie nadaję. Każdemu się zdarza, tak? Każdemu się zdarza być w takich wibracjach, ale są takie osoby, które naprawdę jakby w ogóle jeszcze nie dotknęły. To jest tak, jakbyśmy, nie wiem, mieli jeść, ktoś stawia przed nami ananasa, tak? I nie jedliśmy nigdy w życiu ananasa. I ktoś nam mówi, ale to jest takie smaczne, to jest takie słodkie, po prostu naprawdę. No ale ten ktoś, kto nie spróbował tego ananasa, nie ma zielonego pojęcia, nie rozumie, jak ten ananas smakuje. I dokładnie tak jest z bezwarunkową miłością do siebie. Więc jeżeli my doznaliśmy czegoś takiego i mamy naprzeciwko siebie osobę, która w ogóle nie dotknęła tego tematu, to ona po prostu tego nie rozumie, dlatego tak jest. Miłość do siebie generuje spokój i inni to czują, napisała Jola. Generuje spokój, tak, generuje takie osadzenie w sobie, pewnie, że tak. Inni to czują, tak, inni mogą to czuć. Też jak najbardziej się zgadzam z tym, ponieważ kiedy nasza energia, jakby to powiedzieć, nasza energia w ogóle jest taka magnetyczna, kiedy my jesteśmy w jakiejś energii, to jakby emanujemy nią, dlatego inni ludzie mogą to czuć, natomiast mogą też być mocno na to zablokowani. To też jest taka prawda. Okej, słuchajcie, ja już zaczęłam wyprzedzać, <laughs> tutaj jest 7:18. Zapraszam bardzo, bardzo serdecznie jutro o godzinie 7:00.
Też tutaj w tych miejscach, gdzie jesteście i jutro, tak jak powiedziałam, będę mówiła o tym, jak to jest z tym przekonaniem, z tą, że miłość do siebie jest egoistyczna. Dziękuję Wam bardzo, że się pojawiliście, niezmiernie, bardzo, bardzo, bardzo się cieszę i życzę Wam cudownego, przepięknego dnia. Ho, trzymajcie się. End broadcast.